Ja.
Karol?
Wyjdź. Kazałem ci wyjść.
Jesteś spakowany?
Nigdzie się nie wybieram.
Więc nie odszedłeś.
Odszedłem, ale zmieniłem zdanie.
A co z mieszkaniem?
Zostawiam pracę i to mieszkanie.
Nie!
Obiecałeś mi, że to się zmieni.
Musisz zacząć od nowa.
Próbowałem i nie chcę już tego robić.
Przykro mi, ale to konieczne.
Wynocha, wyjdź.
Mów ciszej.
Zabiję cię, kurwa.
Śmiało. Tylko ja mogę cię ochronić, rozumiesz? Radzę zacząć ci się pakować. Nie masz pojęcia, w jakim jesteś niebezpieczeństwie. Zacznij się pakować.